Witam Was, kochani, w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj już drugi dzień. Jedziemy właśnie do fryzjera z dzieciaczkami. Dzieciaki będą mieli ścinane włosy, jeden i drugi w tym samym czasie. Także zabieramy Was z sobą. Mamy przepiękny dzień, niebieskie niebo, troszkę chmurek jest, ale słoneczko świeci, jest przyjemnie, cudownie. Ja ubrałam się tak typowo jesiennie, zobaczcie. Mam taki fajny kubraczek, mam też taki fajny sweterek, który jest mięciusi, spodnie takie same do koloru. I naprawdę jest mi cieplutko, fajnie i przyjemnie. Jedziemy. Jesteśmy już na miejscu, idziemy do środka, dzieciaki średnio zadowolone. Już pieska słychać. No idziemy tam, dzieciaczki. Wchodzimy do środka.
Go inside there. And sea divers go there. Wow. And sit the water. They're next to you. Go, now go away.
You look, Milan, can you look at me? Yeah. Wyszliśmy już od pani, która ścinała włosy, od fryzjerki i tak. Julianek mało zadowolony, Milanek bardziej zadowolony. Julianek mówi, że za krótko mu ścięli te włosy, a Milankowi troszeczkę dłużej ścięli i tak mu się bardziej podoba. Także mówię mu, że szybko mu odrosną i zapomni, że takie krótkie były.
The veterans appreciate it.
Got it. Boy, you're filling that kid up good.
Oh yeah, yes, it's important. Here's one more, Milan. I'm gonna try to put it in.
Oh, boy. You got a tough job there.
<laughs> Well, thank you.
Good. Thank you. Thanks.
Daliśmy pieniążki dla weteranów i teraz, o widzisz, ja nie mam gdzie teraz położyć tego.
Where do I put this?
Teraz położymy i będę brała granata. Ja bardzo lubię granata. I właśnie tutaj są. Także idę i wezmę dwie sztuki. O te.
Apple for ice cream.
Co tutaj macie, dzieciaczki? Jedzonko bierzecie? Chicken?
Oh, that looks real.
Ale to jest chicken thai.
Oh.
Mamy wielką selekcję serów. Zobaczcie, tu jest po prostu masa tego. Ale co ja znalazłam, co mnie zaintrygowało, to jest właśnie ten dżem zrobiony z figi. Bardzo mi się spodobał i na pewno go wezmę.
Oh, this magazine.
No i mam ser do mojego przepisu, który będę dzisiaj robić. Nie ma samego goat, ale jest sheep goat, to nic takiego. Tak się biega na pewno.
Yeah.
No zobaczcie, co mamy fajnego. Znaleźliśmy stanowisko z farmą, która robi, no nie z farmą, ale z jej wyrobami.
Yeah, we smell. Oh, why did you cut so much amount?
Tutaj na przykład mamy mydełko. Bardzo ładnie wygląda. Tutaj mamy też jakiś lotion do rąk, krem.
Oh yeah, I need this.
Lip balm. <laughs> Julianek już sobie wybrał.
Spiky.
<laughs>
It's spiky. Don't touch it. See me.
Dobrze, Milanek tutaj chce Wam pokazać, że jest zajączkiem. O, proszę bardzo, jaki zajączek. Fajnie. Przyjechaliśmy do domku. Zobaczcie, dzieciaczki już jedzą. Smaczne jedzonko. Co tam jecie?
Chicken.
No, kurczaczka żeśmy kupili i właśnie taką bagietkę bardzo fajną, dobrą. No, taka bagietka. <laughs> Będziesz grzał? No i tak, włoski tak ścięte, tak wyglądają dzieciaczki. Mi się podoba bardzo. Smacznego, kochani! Nasze zakupy, co dzisiaj żeśmy byli w sklepie i kupili. I tutaj nie ma dużo, ale naprawdę wydałam chyba 150 dolary. Tu mamy te granaty, na które miałam ochotę. Mam też balsamic vinegar. Będę robić przepis z gruszkami, z tym właśnie i z żurawiną, dlatego kupiłam też żurawinę. I mam takie fajne talerzyki na jesień, bardzo mi się spodobały. Tutaj Julianek i Milanek zachcieli sobie cupcake, co im wzięłam. Mam tutaj już malutkie pianki do czekolady gorącej. Mam tutaj chlebuś, w sumie takie bagietki, które dzieciaczki uwielbiają i chipsy takie Julianek sobie zachciał. One są bardzo dobre, takie naturalne z Cape Cod. My tam jeździmy na wakacje. Mamy też ananasa, którego widzicie w tle. I mam też ser feta. Fetę kupiłam, to miał być w sumie goat cheese, ale niestety nie było i jest pomieszany z sheep. No ale to nic. I mam też tutaj pumpkin seeds, przydają mi się do zupy dyniowej. Owocki, mandarynki dzieciaki zachciały. I tutaj też mam śliwki. Śliwki będę robiła ciasto śliwkowe. Także plan na tydzień jest.
You have enough picture?
Przyjechaliśmy do parku, zjedliśmy, tak jak widzieliście. Było bardzo smaczne, postanowiliśmy, że teraz pojedziemy sobie do parku. Mamy tutaj taki malutki park, ale bardzo przyjemny. Mamy tutaj jeziorko też niedaleko nas, jest 5 minut drogi, także bardzo fajnie. Jestem zadowolona z tego miejsca i jeździmy. Trochę tutaj nie jest przystosowana droga do jeżdżenia rowerem, ani żadnym wózeczkiem, jak Milanek jeździ, ale oni po prostu sobie zachcieli, także postanowiliśmy próbować, czy to w ogóle zda test. Jak na razie jest ok, później będzie gorzej, bo będzie pod górkę.
Because that's real close water.
No, tutaj jest woda.
And I can't see the beach, so that's not beach, but oh, even over there. Is that a ship lot? So look. Go. Okay, can I? I can't island. Look over there.
Chodzimy sobie, naprawdę jest bardzo fajnie, bo nie jest za zimno, jest idealnie.
And why are you
I dzieciaczki też mają. Mam ci pomóc?
number 9?
Number 9, tak, tutaj są właśnie pozaznaczane.
Hey, let go.
Dobrze, nie będę trzymać. On chce sam, wszystko sam. <laughs> Zobaczcie, pod górkę jest, ale on sam. Zobaczcie, jak pięknie. Typowa jesień, uwielbiam tę porę roku. Kochani, u nas już jest wieczór. Przyszliśmy z spaceru i po prostu postanowiliśmy, że już nie będziemy dzisiaj nic robić, tylko będziemy się relaksować. Rozpaliliśmy kominek. Jest bardzo przyjemnie. Cieplutko się zrobiło. Jest idealny wieczór po prostu sobotni. Ja tutaj mam taką herbatkę. Bardzo, bardzo fajną. Zobaczcie, jaki kwiatuszek się otworzył. O, może zrobię takie zbliżenie. Proszę bardzo, tak wygląda. Bardzo mi się podoba.
I tutaj mamy też herbatkę zieloną. Także chciałam się z Wami pożegnać. Chcielibyśmy się już pożegnać z Wami, kochani. Dziękuję, że byliście z nami. Jeżeli podobał Wam się filmik, postawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał, będzie mi bardzo miło. A tymczasem do zobaczenia następnego dnia lub też niedługo. Buziaki, pa, pa, pa.
Here's